Siema, siema, tutaj Mateusz z kanału Wrestling My Life. Przychodzę do Was z podsumowaniem tygodniówek RAW i NXT. Zanim przejdziemy do podsumowań, chciałem Wam pochwalić się, że chodzę na kurs komputerowy i nauczyłem się samodzielnego montażu. Były komentarze takie pod poprzednim filmem, że ale mi coś, dopiero teraz się nauczyłeś, coś tam do czegoś tam. Kurczę, powiem wam tak, obsługiwaliście komputer po niewidomemu kiedyś syntezatorem mowy? Pewnie nie i nie wiecie, jak niektóre programy są dostosowane albo nie są dostosowane pod osoby niewidome. Więc zanim zaczniecie mnie oceniać i pieprzyć, że montaż jest poniżej wszelkiej krytyki, to zastanówcie się, zawiążcie sobie oczy i przeżyjcie jeden dzień jako osoba niewidoma, a potem pieprzcie głupoty. Także dla hejterów to tyle ode mnie. Przechodzimy do podsumowań. Zacznijmy od RAW. RAW otworzył WWE Champion Drew McIntyre, mówiąc, że mistrzowskie RAW nie może się odbyć bez głównego mistrza. Potem wszedł do ringu Dolph Ziggler, mówiąc, że mieli wspólną historię, że łączy ich dużo. I teraz Dolph chce walczyć o pas, że McIntyre'a by nie było bez niego. McIntyre powiedział, że zawdzięczam ci jedno, dzięki tobie mam przydomek szkocki psychopata. I jeżeli będzie ta walka o pas, to przekonasz się, co to znaczy. No i do walki na Extreme Rules dojdzie. Powiem wam takie zestawienie średnie, ale oj tam. Potem mieliśmy walkę o RAW Tag Team Championship między Viking Raiders a Street Profits. Właściwie powinienem zacząć od mistrzów, ale co tam. Street Profits obronili, potem zaatakowali ich Angel Garza i Andrade, co daje nam początek nowej rywalizacji. Powiem wam, fajna rywalizacja może być. Angel Garza jako mistrz tag team z Andrade. Czemu by nie? W sumie fajnie by to wyglądało. Później mieliśmy Nia Jax, która usiadła sobie na krzesełku i zaczęła narzekać, jak to została dwukrotnie wyrolowana. Ajajajaj, coś tam do czegoś tam, że wiecie, takie wszyscy dali dupy, tylko nie ja. Powiedziała Nia, że teraz Charlotte będzie walczyła o pas, tylko dlatego, bo jest córką Rica Flaira i coś tam do czegoś tam.
Potem doszło do brawlu między Nią a Charlotte, gdzie to Charlotte dostała kontuzji ręki i z kontuzją ręki przystąpiła do walki o Raw Women's Championship z Asuką. Przegrała tą walkę przez poddanie, co bardzo mnie zaskoczyło, to ponieważ nie widziałem jeszcze poddającej się Charlotte Flair. Później mieliśmy uhonorowanie Randy'ego Ortona przez Ricka Flaira. Rick powiedział, że Randy jest najlepszym wrestlerem w historii. Do ringu wszedł Big Show, mówiąc, że bardzo go zabolało to, jak Randy kontuzjował jego przyjaciół, czyli Edge'a i Christiana. I teraz Randy przekona się, jak to jest walczyć ze wściekłym olbrzymem. Ja osobiście na temat tej rywalizacji myślę tak, że Big Show jest tutaj niepotrzebny. Randy, jeżeli będzie walka, Randy pokona Big Show'a i tak to się skończy. Mieliśmy także wywiad z Edge'em, gdzie to Edge mówił, że może Randy wygrał tą walkę na Backlash, może okazał się lepszy w tym, ale jeżeli dla Randy'ego wszystkim jest pokonaniem Edge'a i tylko tym się nakręca, to znaczy, że cienko u niego z jakąkolwiek wartością. Edge powiedział, że jeżeli dojdzie do sprawności, będzie jeszcze jedna walka, że na pewno Randy spokojnie zaśnie i będzie po prostu ostro rozpierducha. Mieliśmy też walkę o pasy Tag Team, gdzie Bayley i Sasha Banks stanęły w obronie przeciwko The Iconics, obroniły pasy. Zobaczymy, co będzie dalej. Walka się skończyła tym, że Sasha Banks zapięła backstatement na którejś tam z ikonek. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Mieliśmy także walkę Natalia kontra Liv Morgan. Wygrała Natalia. I znowu przy boku Natalii pojawiła się Lana. I jestem ciekawy, w jaką stronę to idzie. Czy w stronę budowania tag teamu, czy w stronę po prostu, że Lana będzie menadżerką następnej zawodniczki. No zobaczymy, jak to będzie. Na koniec mieliśmy segment z udziałem Setha Rollinsa, Reya Mysterio i jego syna Dominika. I nie tylko, ale o tym za chwilunkę. Zaczęło się od tego, że Rey wszedł do ringu, mówiąc, że Seth teraz zapłaci za wszystko, co zrobił, że to jest tylko sprawa Reya i Setha, mówiąc do swojego syna Dominika, żeby Dominik się nie mieszał w ten konflikt. Dominik powiedział, że o nie, tak być to nie będzie i nie pozwoli, żeby ojcu stała się krzywda. Potem pojawił się Seth, grożąc obydwu, że upiecze dwie pieczenie na jednym ogniu, że Dominikowi też nie załatwi oko, tak samo jak załatwił Reyowi. Potem zaatakowali ich za pleców, czyli Reya i Dominika przyboczni Mesjasza Raw, Austin Theory i Murphy. Na to przyszli Aleister Black i Buddy Murphy. No zobaczymy, do czego to doprowadzi. Przejdźmy do NXT. NXT otworzył tajemniczy atak na Damiana Priesta, za którym prawdopodobnie stał Cameron Grimes. I ta walka otworzyła właśnie NXT. Zwyciężył Grimes. Zobaczymy, jak to będzie później. Mieliśmy także pojedynek tag teamowy Dakota Kai i Gonzalez kontra Kaiten Catanzaro i Kayden Carter. Zwyciężyły Kai i Gonzalez. W walce wieczoru był triple threat match Johnny Gargano, Finn Balor i Keith Lee. Zwycięzca zmierzy się za 2 tygodnie o dwa pasy z Adamem Cole'em. Keith Lee obronił i to on spotka się za 2 tygodnie z Adamem. Także jeżeli chodzi o ciekawsze wydarzenia, to tyle ode mnie na dzisiaj. Piszcie w komentarzach, czy wam się podobało. I zachęcam do dołączenia do grupy na Facebooku Wrestling My Life. Także trzymajcie się, życzę wam miłego dnia. Heja!